Sent to the islands to secure what is ours, marching ashore in the cover of night. Hide until dawn and attack in the twilight. Shake them awake with the thunder of guns. Orders from the Iron Maiden, get the islands back. Failure will not be accepted. Call for artillery strike. Launch attack. We are back in control. Force them to surrender. Take what is ours. Restore law and order. Back in control. Push them further out to sea. Falcons in our hands. Back under British reign. Push them back further and out from the islands. Into our fleets that will stop their retreat. Mark their positions and call in the Air Force. Harriers and Vulcan strike.
No i taki tam mały znowu newsik. Także zawsze coś musi być nie tak. <laughs> Normalne. No niby wszystko fajnie, że te profile tak są płaskie i tak dalej, ale niestety, że, że te nakrętki mam ze szerszymi po prostu tymi płaszczami, to ścianka tutaj jest, tam nie pamiętam ile, chyba trzy milimetry, jest po prostu za gruba. I niestety się nie dało wkręcić tych, tych, bo, bo wkręt, wkręt przeszkadzał tutaj na, na ściankę, więc musiałem tutaj przykombinować i porozwiercać otwory, żeby się po prostu nie opierało na ściance z jednej i z drugiej strony. A jeszcze tutaj mam jeszcze jakąś tam możliwość tolerancji, coś tutaj do ustawienia w razie czego. Mam nadzieję, że się będzie dało coś tu jeszcze podkalibrować. Z drugim muszę zrobić tak samo. Z tymi muszę zrobić tak samo, choć tutaj tylko na tych tutaj zewnętrznych, gdzie przy ściankach są, bo to tu mogą być. To tutaj też musiałem poprawić, bo coś krzywo wymierzone. Musiałem poprawić. Norma, zawsze się coś musi zrypać. Wystarczy, że przy otworach to tam milimetr ucieknie, to się później robi yy, no, duże, duże, wszystko później dużo ucieka. Dobra, biorę się za drugie i wiercę.
No i trochę pogrzebałem. W zasadzie jeszcze tu kątów żadnych nie poustawiałem, ale tu kąty nie, nie będą idealnie, będzie trzeba to resztę jeszcze, jak już będzie maszynka uruchomiona, to będzie jeszcze trzeba to tam kalibrować, bo może gdzieś coś z kąta iść i tak dalej, i tak dalej. A to będzie trzeba mieć czujnik zegarowy. No już sposób można powiedzieć, że, że działa. Tu już tak mam tam z tamtej strony tak a, przykręcone no, na sztukę na razie, ale to może coś jeszcze będzie trzeba poprawiać. Te jeszcze też poprawiałem, bo to za mała regulacja, prawo, lewo i w tą stronę. Tu na tym tam jakieś kąty tam były, tak się udało ustawić, no jakoś to teraz działa. A kręci się to jeży, nie? O. No dobra. Nie wiem, czy dzisiaj jeszcze będę grzebał. No zobaczę. Tutaj też tak mam tylko to na razie na tym złapane, bo yy, to, a, bo to podwrócone, to przykręcone. Jeszcze. Czy tam coś będę musiał poprawić? Yy, a się zobaczy, nie wiem, czy tam jeszcze czegoś nie będę musiał. Tu czy nie będę musiał poprawiać na te śruby, żeby tu złapać. Ta ścianka nie będzie przeszkadzać. Ja nie mam teraz w tej chwili nakrętki, żeby zobaczyć. Ale nie wiem, czy teraz tam tak dam radę włożyć. Ja nie włożę. Ajajaj. Padło. Dobra, nieważne. Nie wiem po prostu, czy się nakrętka zmieści. trzy milimetry. Hmm. Nie wiem, jak tego zmierzyć teraz. Teoretycznie powinna się zmieścić, ale nie wiem, czy coś tu nie będzie przeszkadzać. No dobra, tyle na tyle. Coś tam trochę wygrzebane. Jeszcze będę myślał. Jeszcze z tym tu będzie zabawy, bo w zasadzie jest tylko mi chyba ten kąt. Nie, muszą być dwa kąty zachowane. Tak. Muszą być dwa kąty. Ja muszę tutaj to, to poluzować troszeczkę. Dojechać w jedną stronę, złapać, dojechać w drugą. Zobaczyć, czy na luźno chodzi i wtedy skręcić. No.
Bo tu już ten kąt i ten kąt to musi być zachowany, żeby po wózkach prosto chodziły. A później jak już to będę miał to skręcone tak pi razy drzwi, żeby działało, to wtedy mogę z tym się tutaj pobawić. To tam tak też pi razy drzwi już to tam wywierciłem, ale to raczej jeszcze nie będzie tak, tak jak powinno być, bo, no, bo cały czas coś tam wychodzi nie tak. No. O, ciężkie to, nie wiem ile to waży, ale trochę waży. No, to później przyjdzie tu, ja to przykręcę. A teraz te otwory to się tam nie, nie zgrywają mi. Wcale mi się tego nie zgrywało, to może być mi po prostu to jest krzywo. Nie. A powiedzmy, że tam plus minus jednej i drugiej strony to jeszcze będę musiał i tak poprawiać. To nie wiem, jak tu jeszcze to wyjdzie. Z dobrej strony. No do przodu trochę, dobra. No i tu wtedy skręcę. Te to poskręcam razem do tego. I już będzie to, można powiedzieć, w miarę działające. A później ten stół trzeba rozkminiać. Bo tu znowu też przyjdą. Yy, mam tu jakieś takie otwory, to też spróbuję to przykręcić. O, na trzy otwory, bo nie mam więcej otworów, więc teoretycznie powinno się na tym trzymać. Robię tak, żeby się po prostu na, na jak największej płaszczyźnie opierało. I to później jeszcze ta druga z drugiej strony. W tą stronę też te wózki. Drugie, ale to chyba nie będę takich wielkich zostawiał. Zostawię też z jakąś tolerancją. Tam nie wiem ile toczenia. Ja będę musiał zobaczyć, żeby mieć jakieś jednak to toczenie tej powierzchni. Bo zawsze są straty yy, na tym, no, na płaszczyźnie wózku, więc tam jakoś to będzie trzeba pomyśleć, jak to będzie. No i wtedy ten, na tym można ten kąt wtedy ustawiać, nie? No. Dobra, tyle na tyle, nie będę przedłużał. Jak będę grzebał, to tam coś, to coś tam nam pobełtam trochę, pogadam. Dobra, tyle na tyle, uciekam do następnego.